Tak, widzę go!
No widzę, widzę.
Ja to normalnie.
Idziemy, idziemy.
Ja też. No, tak, oni muszą nas zabić.
Idziemy szybko za nim.
Szybko.
Idziemy.
Nie szybko. Nie.
Tutaj się schował.
Głośniej.
Tutaj się schował. No, a my pana tak szukamy.
No właśnie, martwimy się o pana. A pan nam tu każe.
Za takie krzywdy pan nam robi.
Normalnie, szybko, głośniej.
Uj.
Zabić pana każe.
A pan nam takie krzywdy robi. Aż wstyd. Idziemy na policję, nie?
No chodź.
Ale nie biegajcie. Nie.
Wkurzył mnie po prostu. Myśmy teraz po prostu... Musimy...
Teraz nie możemy go. Teraz nie możemy go, szukamy go.
Nie możemy.
Pamiętam, że ten, ona widziała jakiegoś mężczyznę,
Wolno.
jakby ją walnął.
Teraz idziemy do domu. Do domu.
Tak idzie. Policja? Nasz szef chciał nas zabić. Nasz szef chciał nas zabić. Proszę powiedzieć? Dobra. Jest taki wysoki,
No, wysokim mężczyzną i takim grubym. Takim. I ciągle chodzi na czarno.
napakowany.
To mi na mama tylko.
O.
Napakowany i dobra.
Ania mówi, ty idź, ciebie nie ma.
I wiesz, napakowany bardzo mocno. I jeszcze dwóch mężczyzn takich napakowanych, jeden blondas, drugi taki brązowy. I mówił nam, żeby nas zabili. Tak, my nawet go usłyszeliśmy, nawet go śledziliśmy. Jeszcze widziała moja córka, że jak on by ją walnął czymś w głowę. No. Mhm, dobra.
Do góry, ej. Do góry. Nic nie gadajcie. Nic nie mówcie. Idziemy do naszego starego pomieszczenia.
No i co teraz mu zrobimy? No. Policja mówiła, że...
Że mamy poczekać na niego, aż to on tu przyjdzie.
Czekaj, czekaj, ja coś widzę, ja coś widzę.
Ja też. Ja też.
Czekaj, ale ty tak nie odkrywaj, żeby... On idzie do nas z maską i z swoimi kolegami. Dzwoń na policję, szybko.
Halo?
Szybko.
Tutaj ten właśnie, ten pan idzie, nasz szef. No proszę, żeby przyjechać. Numer domu 88. Szybko. Do widzenia.
Zobaczycie, on już jest swoimi bandytami.
O nie, tutaj. O, tutaj na schodach. Chodź, kryjemy się. Musimy się ukryć jakoś.
Ukryj się normalnie. Normalnie się ukryj.
Może.
Może.
A teraz on może tych... Tam byli przecież ludzie.
Normalnie się ukryj.
No właśnie. Ty się zostań tutaj. Ja idę otworzyć drzwi. Odejdź stąd!
Policja już jedzie, szybko chowaj się! O, policja już jedzie chyba. Możemy wyjść. Tak to właśnie oni tutaj. Tak chcieli nas zabić moją koleżankę. To dobrze, że państwo szybko przyjechali.
No.
Proszę ich szybko zabrać z naszych oczu.
No. To też jest już po sprawie, nie?
No.
Ja się już przestraszyłam.
Więcej nie pracuję w barze.
Chociaż nie. O matko.
Więcej nie pracuję w barze.
No przecież tam pracują same grubsicy. Matko.
Oto koniec naszego odcinka.